Cześć! Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad dwudziestu lat pracuję z młodzieżą. Przygotowuję ich do różnych egzaminów. I tych, które kończą szkołę podstawową, i tych, które kończą gimnazjum, już nieistniejące, i tych, które są zakończone egzaminem maturalnym. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć, w jaki sposób przygotować się do napisania pracy. Każdego typu pracy, więc trochę rzeczy technicznych. Zapraszam. W ramach pracy egzaminacyjnej może również się pojawić taka wersja, że ten tekst, który ma być tekstem twórczym, przyjąć powinien, bo takie będzie polecenie, formę pamiętnika albo dziennika. Będzie to oczywiście rzecz twórcza z racji tego, że trzeba będzie taki pamiętnik albo dziennik stworzyć na zasadzie wymyślenia treści, które będą tam przekazywane. Yy, powiedzmy sobie kilka słów na temat tego, jak wygląda pamiętnik, jak wygląda dziennik, o czym należy pamiętać wtedy, kiedy taki typ tekstu będzie do stworzenia w ramach egzaminu. Zatem musimy pamiętać e, oczywiście na początek o schemacie, o strukturze, która jest istotna. Za każdym razem ta struktura tekstu musi być strukturą trójdzielną. Czyli muszą być pewne trzy elementy zasadnicze wskazane do wskazania w Twoim tekście, że można było powiedzieć, że rzeczywiście ten tekst jest dobrze skomponowany. Mówimy tutaj o pamiętniku, o dzienniku, więc mamy jakieś wprowadzenie, które się pojawia w Twoim tekście, wprowadzenie związane z konkretnym tematem. Potem jest zasadniczy temat tego tekstu, który piszesz, tej historii, którą chcesz opowiadać, i zakończenie. Ponieważ to jest tekst twórczy, to trudno mówić, że teraz należy tutaj wprowadzać jakąś argumentację. Może będzie taki wymóg, ale mówimy o pamiętniku, o dzienniku, który ma być tekstem twórczym na takiej zasadzie, że przywoływać trzeba pewne rzeczy związane z innymi lekturami, z bohaterami, z wydarzeniami z innych lektur, więc trudno tutaj mówić o tym, że teraz argumentować trzeba coś. Zatem w obrębie tych trzech części zasadniczych trzeba pamiętać, że pracujemy na akapitach. Wprowadzamy na przykład jednym akapitem ten temat, w tę obserwację, którą właśnie chcemy przeprowadzać w tym y, pamiętniku, w tym dzienniku, który właśnie jest skomponowany. Potem mamy zasadniczą treść, więc znowu kilka akapitów zasadniczej treści się pojawia i zakończenie.
Jeżeli mówimy o pamiętniku, to mówimy o takiej konstrukcji, która zakłada, że wpis dokonywany przez autora tego pamiętnika jest realizowany co jakiś czas. Wtedy, kiedy autor ma takie pragnienie, ma takie zapotrzebowanie, siada i coś notuje. Można tutaj stosować formę pod tytułem Mój pamiętniku. Oczywiście to jest tak, taki zwrot do tego niby odbiorcy, bo pamiętnik często się pisze dla siebie i ten zwrot, drogi pamiętniku, to jest taki zwrot do mnie, moja pamięci. Chcę Ci teraz zapisać to, co może w przyszłości będzie dla mnie istotne. Można zastosować taki zapis. Można również wcześniej wprowadzić informację, że to jest na przykład taka a taka data, że zapis jest realizowany w tym i w tym dniu. W niektórych pamiętnikach właśnie tak to wygląda. I wtedy widać, że pomiędzy kolejnymi częściami, pomiędzy kolejnymi zapisami przestrzeń czasowa jest bardzo różna. Ten interwał pomiędzy jednym a drugim zapisem czasami może wynosić jeden dzień, dwa dni, tydzień, miesiąc, lata, a czasami możemy mieć takie zapotrzebowanie, żeby podzielić się wiadomościami związanymi z moim życiem omalże z godziny na godzinę. I zapis może być w jednym dniu, do południa i wieczorem. Tak też może wyglądać pamiętnik i można taką konstrukcję również zastosować na przykład wtedy, kiedy się będzie opisywało pewne wydarzenia odwołujące się na przykład do lektury, którą akurat teraz mamy twórczo wykorzystać i napisać pamiętnik. Inna konstrukcja to jest konstrukcja związana z dziennikiem. Dziennik to jest zapis codzienny. Zatem należy pamiętać, że jeżeli mam zaprezentować fragment dziennika, to fragment dziennika będzie wymagać ode mnie tego, żeby odnotować kilka dni. Można zastosować taką konstrukcję, że zapisujemy te dni po kolei. I w tym momencie nie ma żadnego problemu. Dajemy datę i ten wpis, który dla nas jest istotny. Kolejną datę, kolejny dzień i znowu wpis z informacjami, które są dla nas istotne. Ale może się zdarzyć też taka sytuacja, że dużo łatwiej byłoby nam stworzyć pamiętnik niż dziennik, ponieważ pomiędzy jednym a drugim wpisem Nagle nie wiemy, co zrobić. Można wtedy zastosować takie techniczne wybiegi, które pozwolą nam zrealizować właśnie zapis z jednego dnia, potem wprowadzić wyraźnie sygnał, że tutaj coś powinno być. Ja wiem o tym, że tu coś powinno być, ale wycinam ten fragment i wprowadzam coś zupełnie z dnia kolejnego albo z następnych tygodni. Jak to zrobić? Jeżeli chcę pokazać, że pomiędzy moim wpisem w dzienniku jest jakaś przestrzeń czasowa, która ewidentnie mi narusza ten cykl wpisu dzień za dniem, mogę zaznaczyć to i to będzie sygnał dla odbiorcy, że właśnie tam czegoś brakuje, ale ja wiem o tym, że czegoś brakuje, w taki sposób. Na przykład weźmy yy, datę dziesiątego kwietnia dwutysięcznego roku. To jest pierwszy mój wpis w dzienniku. Kolejny wpis jest jedenastego kwietnia dwutysięcznego roku. Ale następne wpisy, które chcę tutaj wprowadzać, powinny być według mnie oddalone teraz o kilka dni. Więc mogę to zasygnalizować, realizując taki zapis. Kwadratowy nawias, wielokropek w tym nawiasie będzie informacją dla odbiorcy tekstu, że ja wiem, że tutaj coś powinno być, ale świadomie to wycinam. I wtedy mój kolejny wpis w dzienniku może na przykład dotyczyć już dwudziestego kwietnia dwutysięcznego roku. Ten znak pozwala mi przeskoczyć jakiś czas, a jednocześnie daje sygnał odbiorcy, że ja wiem o tym, że powinienem pisać po kolei. Ale robię specjalnie ze względu na mój pomysł kompozycyjny taką przerwę. Pamiętaj, żeby stosować akapity. Również w tych zapisach pamiętaj o akapitach. Więc akapity, które tu się pojawiają, mogą być pojedyncze, a równie dobrze w obrębie tej głównej treści mogą być też akapity, których będzie więcej. Dziesiątego zapiszę dwa akapity, jedenastego już tylko jeden. Pytanie, jakie będzie zapotrzebowanie na akapity dwudziestego? Może to będą znowu dwa akapity, które pozwolą mi podsumować pewne spostrzeżenia.
W momencie, kiedy tworzymy dziennik albo pamiętnik, istotne jest to, aby moja narracja była narracją pierwszoosobową, ponieważ pamiętnik i dziennik to jest rzecz zapisywana osobiście, więc ja dzielę się jakimiś spostrzeżeniami. Dlatego charakterystyczna dla tego typu tekstów jest narracja pierwszoosobowa. W opowiadaniu, które można realizować na egzaminie, nie musi być pierwszoosobowa narracja. Ty nie musisz być głównym bohaterem tego tekstu. Można zastosować trzecioosobową narrację, można wymyślić sobie bohatera, którego wrzucam w tekst, można wykorzystać bohatera, który już w tym tekście jest. Natomiast jeżeli mówimy o dzienniku albo o pamiętniku, to ja muszę być tym, który wypowiada treści. Więc narracja pierwszoosobowa jest zasadniczą narracją dla pamiętnika i dla dziennika. Warto o tym pamiętać przy komponowaniu treści, które są tutaj wprowadzane. W pamiętniku, w dzienniku również możemy cytować czyjeś wypowiedzi, więc taki element też się może pojawić. Pamiętaj, że przy cytowaniu możesz się posłużyć takim znakiem, który nazywa się cudzysłów. Wtedy on będzie informować, że wkładasz czyjeś słowa w swój tekst. I jest to ogólnie przyjęta norma, więc można w taki sposób dołożyć wypowiedź, którą chcesz zapisać w swoim pamiętniku, ewentualnie w swoim dzienniku. Ważną rzeczą jest również to, że w obrębie dziennika i pamiętnika pojawiać się mogą komentarze. Ponieważ to są moje przeżycia, to ja ustosunkowuję się do rzeczy, które się dzieją. Więc mogę je komentować, mogę pisać, jak ja to obserwuję, mogę pisać, co to dla mnie znaczy. Nie bój się tego, ponieważ ten typ pracy na to pozwala. Ważna rzecz, niechaj to, co jest zasadniczą treścią przekazu w Twoim pamiętniku albo w dzienniku, będzie zgodne z tematem, który należy zrealizować. Jeżeli temat prowadzić ma przez lekturę bardzo konkretną, to Twoje komentarze, Twoje spostrzeżenia muszą dotyczyć tego, co się w lekturze dzieje. Trzymanie się tematu jest tym elementem, który na pewno będzie punktować w ramach egzaminu. Egzaminator będzie oceniać pozytywnie te elementy, które będą wskazywały, że wykorzystujesz twórczo to, co jest tekstem lektury. Chciałem jeszcze, żebyśmy spojrzeli na to, jakie mogą być różne rodzaje dzienników, ponieważ możemy mówić o trzech takich zasadniczych typach. Po pierwsze, tym zasadniczym typem może być diariusz. Co to jest diariusz?
Diariusz jest takim dziennikiem, który po prostu jest typem dokumentacji. Codzienny wpis z jakichś wydarzeń, zasadniczo często nieemocjonalny, bardziej informacyjny, więc diariusz najprawdopodobniej najrzadziej przyda się w ramach takiego twórczego podejścia do tematu, no chyba że akurat taki diariusz chcesz tworzyć w związku z opisem na przykład wydarzeń historycznych. Może w ramach lekcji historii masz do przygotowania dziennik i najłatwiej będzie go w takiej formie diariusza przygotować. Codzienne wydarzenia, codzienne fakty związane z tym, co się dzieje i ewentualnie jakaś krótka informacja dodatkowa, ale niekoniecznie osobista, niekoniecznie z jakąś głęboką swoją własną refleksją, ponieważ diariusz nie do tego służy. Służy do zapisu faktów, tych codziennych, tych wydarzeń, które z dnia na dzień się dzieją. Wiadomo, że tutaj ta forma literacka, ta forma literacka dobrze byłoby, żeby była zachowana, żeby to nie było tylko i wyłącznie wrzucanie jakichś stwierdzeń, które będą zapisane na przykład równoważnikami zdania, ponieważ lepiej się wtedy to czyta. Kolejny dziennik to dziennik, który określamy jako dziennik intymny. Dziennik intymny jest zapisem doświadczeń prywatnych autora. Zawiera przemyślenia autora, zawiera obserwacje jego związane z jego życiem, z jego otoczeniem. Zazwyczaj przybiera taką formę literacką i często, jeżeli mówimy o tych, tych dziennikach intymnych, z którymi możemy się spotkać w literaturze, to często takie dzienniki intymne są wydawane już po śmierci twórcy. Więc możemy czytać dzienniki, które są zapisem przemyśleń, doświadczeń życia danego twórcy, wtedy, kiedy go już nie ma między nami. Możemy wtedy rozpoznawać różne sytuacje, które były związane na przykład z jego twórczością, z przeżywaniem porażek, z przeżywaniem sukcesów. To w tych dziennikach najprawdopodobniej będzie opisane, ponieważ jest to zapis indywidualny, głęboki, emocjonalny, z dnia na dzień. Niektórzy pisali swoje dzienniki intymne po to, żeby patrzeć, w jaki sposób zmienia się ich wnętrze, w jaki sposób zmienia się ich patrzenie na rzeczywistość i z takimi dziennikami na przykład możemy się spotkać wtedy, kiedy sięgniemy po dzienniki z okresu drugiej wojny światowej. Niektórzy po to pisali dzienniki, żeby mieć wgląd w swoje życie, żeby mieć wgląd w swoje zachowania, w zmianę swoich poglądów, w stałość swoich poglądów, w zmianę rzeczywistości, która ich otacza. Pamięć jest ulotna, a to, co jest przelane na papier, można potem zweryfikować z tym, co pozostało w mojej pamięci.
Ostatni element, który tutaj byśmy mogli sobie wymienić w ramach tych typów dzienników, to jest dziennik podróży. Dziennik podróży, widać to już w nazwie, dotyczy zapisu z podróży, czyli tych wydarzeń, które miały miejsce wtedy, kiedy autor tego dziennika gdzieś przemieszczał się i dokonywał takiego codziennego zapisu dotyczącego tego, gdzie jest, co przeżywa, jak ta rzeczywistość, w której się znajduje, wygląda. Możemy z takimi dziennikami podróży, a czasami w formie pamiętnika zapisanymi tekstami, spotkać się od bardzo, bardzo, bardzo wielu wieków. Bo jeżeli dobrze pogrzebiemy w literaturze, to już nawet w starożytności były zapisywane właśnie takie teksty. Wspomnienia z podróży, obserwacje z podróży, zapis tego, co w kolejnych dniach udało mi się zaobserwować w czasie mojego przebywania w jakimś miejscu, w czasie mojego przemieszczania się z miejsca do miejsca. W momencie, kiedy przyjdzie Ci na przykład na egzaminie pisać dziennik, to warto się zastanowić, jakiego typu dziennik wybrać. Prawdopodobnie, jeżeli to jest dziennik, który związany ma być z lekturą, to najłatwiej będzie mówić o dzienniku intymnym, jeżeli będę musiał mówić o jakichś przeżyciach wewnętrznych moich i bohatera. Ewentualnie, jeżeli wybiorę sobie taką wersję, że chcę pokazywać przygody, które się dzieją w obrębie tekstu, mogę wybrać dziennik podróży. A oprócz tego można stosować przecież taki typ tekstu jak dziennik, taka twór, taką twórczą pracę przy okazji różnych innych zadań zadawanych na języku polskim. Pamiętaj, że narracja w dzienniku i w pamiętniku jest narracją pierwszoosobową. Jeżeli chcesz stworzyć dziennik, który nie będzie zawierał kolejnych wpisów, tylko będą jakieś fragmenty wyrwane, ich nie będzie po prostu w Twoim zapisie, to możesz zastosować właśnie taką konstrukcję. Ta konstrukcja, techniczny taki zapis pozwoli Ci przejść z dnia jednego do dnia, który nie jest kolejnym. To daje możliwość skoku. O na przykład dziewięć dni. Mniejszego albo większego. To już zależy od tego, jaką masz wyobraźnię w zakresie stworzenia dziennika, który może powstać jako Twój dziennik. Dziennik z Twojej podróży, dziennik z Twoich przeżyć, dziennik z Twojego kontaktu z lekturą. Wtedy to będzie na pewno praca twórcza, która nadawać się będzie na egzamin. Jeśli jesteś zainteresowany zagadnieniami związanymi z językiem polskim, czy to z kulturą, czy to z literaturą, czy z szeroko pojętym systemem języka, zapraszam Cię. Zasubskrybuj ten kanał, bądźmy w kontakcie, daj swój komentarz. Możemy razem osiągnąć sukces. Twój sukces jest miarą mojego sukcesu. Do zobaczenia.